Joho? Jo, w kolejnym odcinku z Banjo Tooie. No, jestem tu, gdzie jest czwarty świat oraz siódmy, bo tutaj lepiej się zaczyna. O tak, od razu przy świecie. Tam jest Chincho, którego teraz możemy złapać. Potrzeba tylko tych butów wspinaczkowych, które są właśnie tutaj. Pierwsza rzecz w odcinku, tak szybko. O, spróbujcie nie dać się trafić przez przeciwników. Wszystko będzie dobrze. I kolejny czarny Chincho. Nie wiem, po co tam są buty na górze. Wystarczy spaść na ryj. Dobra, idziemy. Siódmy świat. Przedostatni. O i mamy opening. Cutscenka fajna. No to ten Gobi, ten wielbłąd. 2 lata. Nareszcie dotarłem do świata z lawą. No tak właściwie to nie jest świat lawy. To jest świat lawy i lodu. Ale się cieszę. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli go zbić znowu. <laughs> Dobra, jak widzieliście, ten świat nazywa się Hailfire Peaks, czyli wzgórza grotowej lawy? Coś takiego bym powiedział. No, już mamy pierwszy teleport. Do tej wody nie idźcie, bo jest strasznie gorąco. Tam Jump Charge chyba nawet gdzieś mówi. No, po prostu pójdźmy wyżej. Chilluwa. Ten świat jest moim ulubionym w całej grze, bo lubię takie klimaty. Dobra. Pierwsze, co musimy zrobić oczywiście, to znaleźć dwa nowe ruchy w tym świecie. Tylko dwa są. I przygotowałem się na jajka, bo są dobre na tych przeciwników. O! I mamy niespodziankę. Dobra, tutaj nie pójdę, bo tu jest ruch dla Banjo, więc muszę najpierw znaleźć Split Palette. Gdzieś tu wyżej jest, jeszcze wyżej można iść. Dobra, ten czerwony smok będzie w nas strzelać cały czas. I jedyny sposób, żeby on przestał w nas strzelać, to musimy go pokonać. O kurde! Już dużo HP straciłem.
Ważne, żebyśmy do teleportu dotarli. Można też użyć nieśmiertelności, to też ich zabija. Tu też jest gorąco. Dobra, i tu będzie teleport. Po prostu użyję tego. I zignoruję życie. Moim super ultra ruchem. Łóżko torba. Dobra, i teraz zejdźmy tam, gdzie ten ruch był. Gdzieś tu niżej było. Oj, banjo. O, trochę trudno to zdobyć. Bo banjo nie może zabić przeciwników. Niestety, ale dobra. Nowy ruch. To sprawia, że jesteś mały. Zmieścisz się w małe szczeliny i ściany. Trzymaj Z, naciśnij na dole żółty i nawet w lawie schronisz się. To byłoby na wszystko. O, ale to rymowałem jak raper, nie? Nawet nie napisałem tego, co mam mówić. Ale spadłem na sam dół. O, to nawet się dobrze składa. Ciekawe, czy tu mnie zaatakuje. O, może mnie tu atakować. Naciśnie guzik i on mówi, że woda jest za gorąca. No to masz problem. No cóż. Nie mogę zejść stąd! A, joystick mi się wyłączył. Fuck. Muszę mieć szybko inny joystick. Nie mam baterii! Dobra, znalazłem joystick. Muszę podładować. Fuck. Wyjdź stąd, debilu! Co za debil! Dobra, może wytnę to, nie wiem. A przecież, że mam ten teleport, mogę po prostu się tepnąć tu. I jeszcze nie wezmę Kazooie. Jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę zrobić. Z banjo. Możemy iść tutaj. Tutaj są dwie rzeczy do złapania. A w ogóle co mówi ten znak? Upierzymy się. Tu wejdziemy do wody. Ale z tym ruchem... Nie wiem, jak ten ruch działa, ale banjo żyje. O, i biały Chincho jest!
W rodzinie białych dżinczów jest tylko jeden. Pokażę wam. Tylko jeden biały dżinczo jest. Jak go zdobędziecie, to będzie puzelek. Świętujemy! Kąpiel w lawie! Już nikt nigdy nie widział Banjo i Kazooie. Gjo? Ten ruch nawet jest użyteczny. W końcu się na coś przydadzą te piórka. Ale pewnie wszyscy zapomnieli już, że mają ten ruch. Więc może jednak nie. Tutaj kolejna rzecz jest. A ta ryba, którą złapaliśmy wcześniej, to przyda nam się później. O, trochę zły skok. O, nie uda mi się. O, dobra. Tutaj jestem chociaż. I chciałbym jeszcze puzelek złapać, który jest tutaj niżej. Au. A tu są statuły, też nowy wróg. Można je rozwalić granatowymi jajkami. Dobra. Tych można zabić lodowymi jajkami i chyba granatowymi? O, on nie ginie od tego. Rozwalę cię. No, gdybym miał auto naprawiające pociski, to by zginął. A, przeżyłem, bo nacisnąłem Z. O właśnie, tu jest mało tlenu, dlatego róbcie to szybko, nie tak jak ja. Na szczęście mamy od tej rybki 4 bonusowe bąbelki, czy 5, chyba 5 bonusowych bąbelków dała. Więc na luzie da się zrobić. O, jaki frajer! Ja go teraz zabijam. Ty fuck you! Zasłużony. Numer 3. Tam jest numer 4. Tam mamy pusty miotek, ale no możemy go chwycić. Trzeba naprawdę to przeskoczyć, ale to nie jest legitne, więc nie zrobię tego. Bo i tak inną drogą tam pójdziemy później. Dobra, gdzie jest piątka? Tutaj. Można też ich zabić nieśmiertelnością. Numer puzelek, nie znam takiego numerka.
Nieśmiertelność także sprawia, że jesteśmy nieśmiertelni podczas chodzenia po lawie, więc to też jest bardzo użyteczne. Bardzo użyteczny ruch w tym świecie. Tylko no, już jest tak późno w grze, że raczej wszyscy zapomnieli. I odblokowało nam się przejście do trzech magicznych znaków, które przeczytam. Fuck you! Zużyłem wszystkie piórka, dobra. Po prostu nie lubię tego frajera. Trzy razy musiałem go zabić. Co nam powie pierwszy znak? Czaszka Mambo Jumbo i szała z Humpy Wampy są połączone tutaj. Wielka kula śnieżna może zacząć, by olej wyszedł, ok. Kiedy jest za gorąco, pamiętaj o twoim... Kiedy jest gorąco, pamiętaj o twoim przyjacielu z brodą. Pewnie chodzi o wielbłąda, Gobi, co teraz ma brodę. A wyjdźmy, zanim się udusimy. A i całe życie z powrotem. To znaczy tlen. W sumie tlen to też życie. <laughs> Dobra, pójdę tu teraz. Muszę ich zabijać teraz lodowymi jajkami. Mogę też poczekać, ale jeszcze mogę od drugiej strony. Ale zrobiłem. To tu mamy tą Mambo Jumbo. Ej, what the fuck, man? No na razie nie mamy Globusa. Więc... O, piórka sobie wezmę. I o to chodzi z tym przejściem. O. Tam jest strzała z Humpy Wampy. Później skorzystam z tego przejścia. Będzie potrzebne, żeby puzelek jeden zrobić. A. Dobra, i teraz musimy poczekać, aż ten smok znów będzie w nas strzelać. Więc pochilluję sobie tutaj. Zabiję tego frajera. Tego frajera zabiję. Wszyscy zginiecie. Nic innego chyba tu nie ma. O!
Trzeba doprowadzić go właśnie tutaj, żeby zniszczył. Mamy mnóstwo piórek. O no, wezmę to też. I teraz lecimy do góry. O, nie! Jaki frajer! Trafił mnie w locie. Jak to możliwe? Czy ja w ogóle nawet tych wrot nie mam odblokowanych. Może tutaj będzie przy namiocie. To było nie fair. Ajajaj. Dobra, wiecie co po prostu zrobię? Idę na skróty. Gdzieś tu guzik powinien być. Tylko nie pamiętam, gdzie on był. Tam jest. Teraz można przejść. Dobra. Mamy nowy skrót odblokowany. No to lecimy tym razem. Mam nadzieję, że mnie nie uderzy. Dobra. Tutaj już nie da rady raczej. No i to jest nad teleportem. Chodźmy się przywitać z tym smokiem. O, o. I już walczymy z bossem. Chili Billy. A nareszcie. Wy musicie być dostarczycielami pizzy. Nie? Tylko poszukiwaczami puzelków. Kłamstwo. Na pewno macie moją ogromną pizzę specjal w tym plecaku. Raczej nie. W takim razie zjem was! Ale żeby go pokonać, trzeba używać zimnych jajek. Brr, ale zimno. Niedługo cię poliżę. Tych armat można użyć tylko 3 razy. Jakby coś. Dobra, i teraz jest dobry moment na skok.
Znów biegniemy. Raz. I teraz można przeskoczyć. Jak skoczycie, kiedy on jeszcze tam liże, to was uderzy językiem. No i koniec walki. Pokonaliśmy bossa. Nie jest to bardzo trudno, ale no, można spaść. Dobra, zmieniłem opinię. Zapomnijcie o pizzy, ale myślę, że mój brat będzie chciał pizzę zjeść. Brat? Chyba pójdę kupić burgery u Wielkiego Ala. To ten z Ouija World. Ten hipopotam. Czy nie hipopotam, nosorożec. Dobra, i nie dostajemy puzelka. Nic nie dostajemy za pokonanie go na razie. Musimy też pokonać jego brata, który jest zimnym smokiem, lodowym smokiem. No ale to później. No chyba, że tam teraz pójdę. W sumie? Czemu nie? Idziemy pokonać zimnego smoka. Dobra, idziemy do zimnej krainy. Let's go! O, UFO! Moje ziomki kosmici. O, ja wolę tą zimną stronę. Nie ma wszędzie tych głupich przeciwników, nikt w ciebie nie strzela, poza smokiem. No chyba, że go pokonasz. Właśnie, jak pokonacie smoka, to już nie będzie was strzelać. Więc możecie spokojnie eksplorować. Dlatego najlepiej tych bossów na początku świata pokonać. O, typek spada. Włączcie jetpack. Typek spadł na ryja. Nieważne, jestem okej. O, czekaj. Nie, nie jestem okej. Ja nie żyję. <laughs> Najlepsza scena w grze. Dobra, jesteśmy na samej górze lodowej krainy. Dobra, zrobię taki trik, żeby zejść niżej od... O, nieważne. O, ocaliłem. Tutaj teleport jest, plus rozdzielanie. O, tu teleport, tam rozdzielanie. Tu nutki, mamy tych przeciwników. Oni są silni, ale niektóre ruchy ich na hita zabijają. Na przykład ogniste jajka, których mamy nieskończoność, przez to, że mamy kazooie ognistego. O, chodzisz po mojej pozycji?
Jestem Bigfoot, mam wielką stopę. No to fajnie. Tak, to fajnie, prawda? I jeśli będziesz chciał ukraść moje buty, to zobaczysz ją bardzo blisko. No ale te buty nawet nie pasują. Nie obchodzi mnie to. I takich nie dostajesz. Jeśli podejdziemy do niego, będzie chciał nas uderzyć. Trzeba poczekać, aż smok uderzy. Heinz? Kto to jest Heinz? UUA. Moja biedna wielka stopa. Gdzie jest apteczka pierwszej pomocy? Dobra. Teraz możemy iść do tego lodowatego smoka. Fuck. No, serio, stary? Bo oni spieprzają. Kiedy nas widzą. Kiedy widzą, że mamy najlepsze, kurde, ruchy. Oni lubią spieprzać. Dobra. Teraz powinniśmy tam dotrzeć, skoro nie strzela na chwilę. Każdy smok mnie dorwał. I na górę jedziemy. Tutaj będą dwa miotki do zdobycia. Więc można się troszkę zregenerować. O, jest zimno, więc Banjo się ślizga. Kazooie się nie ślizga, ale Banjo za to tak. Dobra. Czas na drugą walkę. Chili Willy. Wy musicie być dostarczycielami pizzy, którzy pokonali mojego biednego brata. Próbował nas jeść. I myślę, że ty też chcesz swoją pizzę. Tak, proszę. Zamówiłam anchovy deluxe. No trudno, nie mamy żadnej. Myślę, że macie. Oddawać moją pizzę. Jak możecie zobaczyć, on ma aż 12 życia, dwa razy więcej od brata i szybciej strzela, i lepiej, i celniej. Drugi smok zawsze będzie tym lepszym. Czyli gdybyśmy pokonali najpierw lodowatego, to lodowaty by miał 6 HP, a ten ognisty by miał 12. Zginąłem! Kurwa! Ja pierdolę.
Serio? Dobra, robię cięcie, ja pierdolę. Jak ja tam spadłem. Dobra, wróciłem. Frajerze. Czy macie moją pizzę? Nie. W takim razie znów was zjem. Tak, jeśli boss was pokona i wrócicie do niego, to on ma dodatkowy tekst do gadania. Dobra. Dorwał mnie raz, dobra. O, on bardzo szybko strzela. Nieśmiertelność oczywiście chroni was przed językiem. Dobra, niech mi dorwie raz. Serio? Uuu, lucky! Dobra. Dobra, to myślałem, że zginę. Znów. Przestańcie, już nie chcę swojej pizzy. Zatrzymaj się, ty mroźny głupcze. Pokonaliśmy was obu, więc myślę, że powinniśmy dostać puchar. Puchar, ta? To może to. Tak, puzelek T. Dobra, w którą drogę mam iść do McJigiego? Fajne nawiązanie. O, tam jest mój puzelek. Teraz spróbuję nie zginąć znowu. Ale failowałem z tymi skokami. Aż dwa razy. Ale raz mi się poszczęściło. Nice, nice, nice. I teraz smoki nam nie będą przeszkadzać. I wiecie co? To jest nawet dobry moment, żeby zakończyć odcinek. O, patrzcie, jakie piękne, zimne morze. Takie klimaty uwielbiam. Dobra. Do zobaczenia do następnego epizodu z przygód Misia i Ptaka. Yo!